Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Jadę dzisiaj na rybki, wiadomo gdzie indziej. <laughs> Kieruję się na nową miejscóweczkę. Praktycznie połowiłem tam tylko raz, dwa lata temu. I to też kolega mnie zaprosił, tak gościnnie. Bo ja wtedy nie miałem opłaconej karty, on miał. I pokazał mi, co tam się dzieje, a naprawdę połowiliśmy fajnie. Grubych leszczy. Tylko że to był inny okres, teraz mamy początek lutego. Ogólnie tam spędzę ze dwa trzy dni i sklepię z tego film. No chyba że dzisiaj pierwszego dnia coś się fajnego połowi. Wracając do tego momentu, jak mnie koleżka tam zabrał, to opowiem wam, to był środek lata, to we dwójkę żeśmy nałowili tyle grubych leszczy, zero drobnicy, naprawdę. Miejscóweczka fajna, a jadę nad jezioro Łąckie Duże. Wędki rozłożyłem jakieś pół godziny, zestawy są w wodzie, ale nie jest wesoło. Śnieg zaczął padać. Zima.
Dwa stopnie na plusie. Dzisiaj jest piątek. Taki można powiedzieć najgorszy dzień z tych wszystkich trzech. Jutro jest sobota. W miarę ciepło. W niedzielę też jest w miarę ciepło, ale za to są opady. Teraz nie wiem. Prawdopodobnie jutro będę pracował. Jeśli nie, to jutro atakuję z powrotem tutaj. I w niedzielę też przyjadę. No i mamy dzień drugi. Dzisiaj pogoda jest całkiem inna. siedem stopni na plusie. Tak to można siedzieć. No spójrzcie na to. Lustro. Jedną wędkę mam na spławik rzuconą. Na razie cisza. A druga z gruntu. Pineczka. I tutaj tak samo pineczka. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale mam nadzieję, że tak. Gdzieś tam w tle kogut pieje, ptaszki śpiewają. Spokój, cisza. Piękna sprawa, naprawdę. O nie. O. Myślałem, że się zaplątało o drugą wędkę. Ale całe szczęście naprawiło się. I czekamy.
No niestety, miesiąc luty to nie czas na połowę ryb. Zero brań, totalna pustynia, nawet na tak rybnej wodzie jak ta. Spróbowałem w inny dzień, troszeczkę cieplejszy, co widać po ujęciach z drona. Efekty też nie były jakieś powalające. Jezioro praktycznie bez życia. Próbowałem nęcić, przyjeżdżałem codziennie i dokarmiałem chyba same małże. Odpuściłem sobie połowę zimą i przyjechałem wiosną. No, zmieniłem miejscóweczkę. Troszeczkę inny pomost wybrałem. W sumie okres też mamy inny, bo jest dwudziesty pierwszy kwiecień. No, wiosna pełną parą, a ja ubrany jak na zimę. No, bo nie jest za ciekawie. Jest codziennie po pięć sześć stopni, wieje, pada deszcz. Parę dni, z tydzień, półtora temu było fajnie ciepło, po dwadzieścia stopni, ale to tylko przez parę dni. I pogoda się znów spierniczyła. I tak naprawdę dopiero od maja ma się poprawić. Troszeczkę cieplej się zrobić. A tak to trzeba marznąć. No, miejscówka, miejscówka jak wygląda, no zobaczcie. O. Coś takiego. Pomościk jak pomościk. Czekamy, może coś się zacznie dziać. Mam na razie rzuconą wędkę, w sumie dwie. Na metodę i na spławik. Jak na razie to tylko takie o. Mamy jakąś rybkę na spławiczku, na białego robaczka. Oj, ładna płoć. Pójdzie tak? Pójdzie. O, też płoteczka, ale troszeczkę mniejsza. Ale dobrze, że coś podeszło, bo z pół godziny się nic nie działo. Odkąd zanęciłem. No, kolejna sztuka. Już ładniejsza. No, ładniejsza od poprzedniej. O, coś takiego. No, mamy kolejną sztukę, ale coś ładniejszego. No nie wiem, czy będziemy musieli tutaj użyć podbieraka.
Tak, kolejna ładna płotka. Coś takiego. Ale wieje, ja pierniczę. Dobra, kolejna płotka. Tym razem troszeczkę mniejsza, ale też nie jest zła. Co my tam mamy? Kolejna płotka. Ale powiem wam, że całe szczęście, że tutaj, akurat na tym łowisku, te płotki nie są jakieś najgorsze. Bo sami zobaczcie. Jedna, jedna z mniejszych tutaj. Wiadomo, są jeszcze mniejsze, ale i są też o wiele większe. No i kolejny maluch. No tym razem mamy coś większego. O, już będzie ładna szczuka. Już nie zaplątaj gdzieś tam. O, już się oplątała. Jest. No ładna, ładna. Nie wiem, czy ją na wędce dźwignę, ale spróbuję. A, odpięła się, ale była ładna. A podbierak leży z boku. <laughs> No akurat to jest płoteczka taka, którą można spokojnie dygnąć, się nic nie dzieje. No ale tamta, co się spięła, to była dwa razy większa. No i mamy coś znów grubszego. Miejmy nadzieję, że to będzie leszcz. Bo te płotki już mi się znów... A, kolejna płotka. To w sumie nie jakaś konkretna, ale walczyła solidnie, powiem wam. Silne strasznie są te płocie tutaj. O, ale co się dziabło. Pewnie jakieś miała... Nie, jakieś, jakieś spotkanie ze szczupakiem miała. Dobra, mamy coś solidnego na sam koniec. Już się, już się miałem zbierać do chaty. Co my tam mamy? Też płotka. Też płoteczka.